Witam koleżanki i kolegów i pana, który nam znów przekaże samochodzik na kolejny nasz wyjazd po powiecie pilskim. Dzisiaj jedziemy do Łobżenicy. Dowiemy się, co tam słychać w gminie.
A z naszej strony możemy dopowiedzieć tyle, że przekazujemy Państwu jeden z najnowszych modeli samochodu Renault Megane w nadwoziu kombi, czyli naszej Grand Tour, z bardzo nowoczesnym silnikiem benzynowym o mocy 115 koni, także poznając ten powiat pilski, będziecie Państwo mieli oczywiście możliwość poznania tego pięknego samochodu. Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Historia Łobżenicy sięga XI wieku. Dokumenty historyczne podkreślają, że miasteczko to leżało wówczas na szlaku handlowym, który to łączył układ Krzyżaków z miastem Toruń i Gdańsk. Przed 1438 rokiem otrzymała prawa XV i XX wieku, który symbolizuje kolejarz, to okres przeobrażeń w infrastrukturze gospodarczej i przestrzennej Łobżenicy. Spotykamy się przy zabytkowej wieży ciśnień z zastępcą burmistrza panem Józefem Lewandowskim oraz panią Małgorzatą Szczęśniak.
Cieszymy, że tak ładnie sobie po naszym powiecie docieracie, również do naszej gminy. Gmina Łobżenica na pewno jest gminą bardzo przyjazną. Jest sercem krainy.
Nazywam Małgorzata Szczęśniak. W Łobżenicy mieszkam od urodzenia. Decyzja o budowie tej wieży, wieży wodociągowej najpierw, podjęto w lutym 1909 roku. Były dwie studnie na głębokość 41 metrów i 37 metrów. Oraz roboty budowlane wykonała firma Karol Franke z Bremy na zlecenie ówczesnego magistratu miasta Łobżenicy. Wieża ciśnień ma wysokość 35,84 metra i w głowicy był zbiornik na wodę ze stali kowanej o pojemności 100 metrów sześciennych. A te kule, kochani, te dziury, kochani, to są po kulach z okresu II wojny światowej. Od roku 1974 ona tak naprawdę stała i niszczała. Nic się z nią nie działo. Żeby na rewitalizację naszej wieży przeznaczyć kwotę, uwaga, 1 167 000.
Natomiast jeszcze jest z jednego powiedzenia, czy zdania znana Łobżenica. Łobżenica to miasto miłości. Czyli jeżeli ktoś w życiu nie zaznał tej miłości albo zaznał jej zbyt mało, to zapraszamy, żeby tutaj akumulatory miłością naładować.
Wyróżnia się spośród innych małych miejscowości tym, że nadal został zachowany charakterystyczny układ miejski, który obowiązywał w związku z faktem nadania praw miejskich.
Jesteśmy na Placu Wolności w Łobżenicy. Jest to tak zwany Stary Rynek o takim tradycyjnym układzie czworoboku. Tutaj po prawej stronie mamy budynek Poczty Polskiej, który, no jak widzicie, należałoby odnowić. No, teraz to wszystko odbudowujemy. Wszystkie te budynki, te, które nie są jeszcze odnowione, mają zrobioną przez naszą gminę, przez architekta elewację, czyli mają projekt elewacji. Tutaj było Powstanie Wielkopolskie, również Łobżenica ma powstańców kilkudziesięciu i mamy specjalne oznakowanie na naszym łobżenickim cmentarzu tych, którzy brali udział w Powstaniu Wielkopolskim.
Dzięki rozwojowi handlu miasto bogaciło się i rozbudowywało. W efekcie w XVI wieku stało się największym miastem krainy. W 1606 roku osiedlili się w Łobżenicy kupcy szkoccy, którzy utworzyli tak zwane Nowe Miasto, zwane wówczas Małym Gdańskiem. A teraz udajemy się do Gminnego Centrum Kultury, a tutaj czekała na nas pani dyrektor Joanna Winiarska. Zwiedziliśmy wystawę prac artysty Karola Wójcika.
Obrazy z Starej Łobżenicy.
No i jestem zachwycona pracami tutejszego artysty malarza, gdzie możemy obejrzeć przegląd jego prac. Począwszy od małych akwareli, poprzez duże portrety, sceny takie właśnie też balistyczne i pejzaże. Tutaj ma taką technikę, którą chcielibyśmy poznać.
No bądź co bądź tak stare miasto
Praca w sołectwach, no, ambicje każdego sołectwa, to jest dosyć charakterystyczne dla Łobżenicy, bardzo widoczne na dożynkach, gdzie nasze dożynki przebijają wszystkie chyba, nie tylko
Właśnie chciałam zapytać.
No nasze koleżanki były na
tutaj okoliczne. Wszyscy, którzy przyjeżdżają na dożynki tutaj, to mówią, że takich dożynek już naprawdę nie ma. No, także ja życzę jeszcze przyjemnego pobytu w Łobżenicy, w naszej gminie, bo wiem, że potem jedziecie do Dźwierzna.
No to my wtedy bardzo panu burmistrzowi dziękujemy.
Zapraszam tutaj do powrotów do Łobżenicy, a dzisiaj życzę jeszcze miłego pobytu.
Dziękujemy. To my z naszej strony bardzo dziękujemy panu burmistrzowi za wyczerpujące informacje w ogóle.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Bardzo nam miło i mamy nadzieję, że wiosną przyjedziemy większą grupą.
Na to liczymy, że będziemy mogli zaprezentować wszystkim pilankom i pilanom.
Jesienią na dożynki.
Magdalena Gdaniec, jestem kierownikiem referatu gospodarki i planowania przestrzennego w Urzędzie Miejskim Gminy Łobżenica i zaproszę Państwa do naszego tutaj terenu przylegającego bezpośrednio do urzędu, terenu, który jest terenem rekreacyjnym, wypoczynkowym i co roku się rozwija i dzięki temu zachęca wszystkich do tego, aby tutaj na tej łonie przyrody wypoczywać aktywnie. One są naszym, mówię, nowym nabytkiem. Szczególnie korzystają z tego dzieci, ale też ze szkoły.
Dzieci, dzieci, bo moje wnuki też przyjeżdżają, tak, wszystkie tablice muszą obejrzeć, tam poprzewracają tą
ptaki. Te są takie bardziej teoretyczne, a tamte są takie bardziej jednak ruchome, nie?
No.
Są ciekawe.
Tutaj, tutaj, tak,
na całe szczęście jeszcze nie zostały zdewastowane.
Niedługo istnieją.
Od zeszłego roku. Czyli cały rok już służyły. O Gagaczkowej. Jest to postać, która jest związana z jedną legendą mówiącą o tym, skąd wywodzi się nazwa Łobżenicy. Gagaczkowa to była matka, miała wielodzietną rodzinę i niestety tutaj pomór nastąpił, dzieci zaczęły umierać i nad losem tej Gagaczkowej pochylił się anioł. Przepraszam, bo ja zawsze jak o tym mówię, to łzy mi po prostu napływają. I przytulił ją, czyli ją pogłaskał, połobzał i stąd mówi się o tym, że jest to Łobżenica. Bo hejnał powstał, został tu przyjęty uchwałą Rady Miejskiej, łącznie z naszą flagą. Niestety nie pamiętam roku, kiedy to było, ale od kilku już ładnych lat. Rzeka tam jak jest, to jest, przepływa wszystko, to jest rzeka Łobżonka, która stanowi dopływ do Noteci. Ten mostek miłości.
No właśnie, to jest ten mostek miłości?
Tak, dokładnie.
Ten biały?
On niebawem, mam nadzieję, w przyszłym roku będzie wyremontowany. W tym roku wykonujemy tam, gdzie koparka w tej chwili pracuje, utwardzenie, bo to jest tak zwana grobla. Klub Krajna Motors Team. Jest to stowarzyszenie motocyklistów, które jest nie tylko tutaj działa na terenie gminy, ale także również gminy ościenne.
W Urzędzie Gminy spotykamy się z panem Antonim Kopeją, przewodniczącym Rady Gminy, który zaprezentował nam gminę Łobżenica.
Cudnie.
Jeśli chodzi o naszą gminę, jest to gmina, bym powiedział, jak to często mówimy, typowo rolnicza, dlatego że w naszej gminie są 23 sołectwa. To, co tu widać na tych tablicach, te wszystkie pamiątki z każdego sołectwa. Miejscowości mamy trochę więcej, bo niektóre to rzeczywiście są przypisane do sołectwa. Miejscowość malutka jest, ale bardzo dużo mieszkańców, także miejscowości mamy trochę więcej.
I Łobżenica. Tu jest taki fragment na zdjęciu, jeśli mamy, bo tu jest sala sesyjna. To zdjęcie, które to jest akurat tutaj przy tym naszym tym godle, tak? I prawie w wszystkich sołectwach mamy stroje poszyte regionalne, także jak dożynki, jak tu widzicie, to jest kolorowo, tam różne, troszkę inne odcienie. To są zdjęcia właśnie z dożynek.
Z tego roku?
W tym roku były też powiatowe.
Powiatowe.
Tak, u nas to.
To święto rolnicze, które zawsze wieńczy oczywiście zakończenie zbiorów.
Dziękuję bardzo. No, jesteśmy zauroczone. Jesteśmy zauroczone gminą, miasteczkiem, miasteczkiem miłości, ludźmi przede wszystkim pełnymi przyjaźni.
ludźmi
Przemiła atmosfera, cudne spotkanie, klimatyczna miejscowość, warto przyjechać i obejrzeć.
Dwie rzeczy, co mnie urzekły w naszej podróży. Pierwsze, Łobżenica i dbałość o tą infrastrukturę, którą tam zauważyliśmy, rozbudowa tego placu zabaw, umocnienie tego zalewu, Łobzonki i łącznie z tym, ze wszystkimi urządzeniami dla niepełnosprawnych, którymi się pierwszy raz spotkaliśmy, że coś takiego jest. Dbałość mieszkańców o to wszystko.
No ja byłam tutaj po raz pierwszy, chociaż od lat mieszkam w Pile, ale akurat nigdy mi się nie zdarzyło, żeby w te tereny tutaj takie zajechać. A teraz już wiem, na co będę nakłaniać i zachęcać mojego męża, żeby przyjechać właśnie nad tą Łobżankę. Łobżonkę, na te właśnie tutaj promenady, te mostki miłości, te wszystkie urządzenia do różnych ćwiczeń, no i na to urocze miasteczko, no, miasteczko miłości w końcu. Te wąskie uliczki i śliczne domki.
No, pracownicy urzędu przede wszystkim to wyglądają na ludzi z pasją. Nie którzy pracują, bo muszą, bo pracują, żeby zarobić pieniążki, tylko to są ludzie z pasją, którzy to swoją pracę wykonują na rzecz innych i są z tego zadowoleni i bardzo dobrze im się tam współpracuje. Jak pani jedna powiedziała, że żyją i pracują jak w rodzinie.
Tak, tak. O.
Megane słucha mnie we wszystkim i
sam prowadzi.
Na razie nie mogę wszystkiego powiedzieć, bo tu walczę z niektórymi <laughs> urządzeniami, których nie mogę włączyć i wyłączyć, ale poza tym jest bardzo dobrym samochodem. Przyspieszenie bardzo dobre, wygodny, cichy.
Zachęcaj do
I gdybym miał możliwość, to bym sam go na takiego Tak jest, zdecydował się na coś takiego.
nabył.
W przejażdżce po naszym powiecie.
Jesteśmy zszokowani. Oni są o dwa kroki dalej od Piły. Naprawdę.
Nie mogliśmy do końca rozkminić ogrzewania.
Mały upominek z Łobżenicy od pana burmistrza.
Bardzo dziękuję. Przekażę oczywiście na ręce pana prezesa, jak już tylko wróci z wakacji. Fajnie, że odwiedziliście też no, moje rejony, bo ja, że tak powiem, bardzo, bardzo bliska, niedaleko.
Tak?